Witajcie wszyscy maniacy, tutaj przemawia do Was jak zwykle Z, wasz komentator, i rozpoczynamy drugą grę drugiego setu finału turnieju StarCrafta 2 BlizzCon 2010. Jakże świetny, jakże świetny event, na którym można było oglądać Warcrafta 3, World of Warcraft, no i oczywiście naszego ukochanego StarCrafta w akcji. nexgenius to jeden z naszych bohaterów, no i mam wrażenie, że jest to naprawdę ogromny bohater z Losers Bracket w półfinale został zrzucony właśnie przez jego przeciwnika, którym jest Loner, grający tutaj jako czerwony terran. Został zrzucony do Losers Bracket właśnie przez niego w półfinale, gdzie musiał wygrać z White-Ra, tylko po to, żeby wrócić i zmierzyć się z chińskim Terranem jeszcze raz. Szczerze powiedziawszy, no jest to naprawdę bardzo fajny motyw, ponieważ Loner przegrał już swój pierwszy set, gdyby go wygrał, już zostałby mistrzem, ale po przegraniu nexgenius musi wygrać jeszcze ten, a wygrawszy poprzednią grę jest naprawdę na dobrej drodze, żeby właśnie ten set cały wygrać. Wygrał zresztą trzy gry. No i standardowo zaczyna, widzę tutaj, od 12 gatewaya na 9 pylonie, tak samo jak Loner, który zaczyna od 12 baraków. Obaj gracze grają tutaj dosyć solidnie, oni wiedzą, co chcą robić, mają swoje własne buildy, jednakże myślę, że tutaj Loner troszeczkę jest zbyt hermetyczny, nie za bardzo chce jakoś tutaj switchować w różne inne jednostki, trzyma się tego swojego Marine Marauder, Viking, Medivac systemu. I szczerze powiedziawszy, na przykład po dodaniu czołgów w drugiej grze wygląda to już o wiele solidniej, jednakże chciałbym tutaj widzieć jakąś zwiększoną produkcję właśnie tych czołgów. Bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj nexgenius operuje kolosusami i mortalami. Większa ilość czołgów, myślę, mogłaby wspomóc tą armię Lonera. Zobaczymy, na co się zdecyduje. Loner wydobywa już gaz i mam wrażenie, że zdecyduje się na 1-1-1, tak jak w poprzednich grach. Za chwilę zresztą zobaczymy, traci tutaj nexgenius swojego proba, więc małe, bardzo małe zwycięstwo w walce z łupieżem, jeśli chodzi o Lonera. W każdym razie nexgenius także zbiera gaz i czy buduje Cybernetic Core? Dokładnie tak. Oczywiście Loner, jak widzieliście przed chwilą, to była tutaj taka czerwona obwódka, zdążył już to wszystko obznaczyć i zobaczyć, co jego przeciwnik buduje. nexgenius łapie za drugi gaz i myślę, że będzie tutaj, tak jak w poprzednich grach, bardzo szybki One Gate Robo i wiedząc dokładnie, gdzie znajduje się jego przeciwnik, obaj gracze mogą optować na bardzo szybką agresję. Naturale obu graczy będą trudne do obrony z tego względu, że będą zbliżać się do przeciwnika. Na pewno żaden z nich nie będzie w stanie za bardzo złapać tej ekspansji, więc jedynymi bazami, które będą tutaj dobre do złapania, będą na przykład tutaj ten main i natural, także tutaj bardzo daleka ta ekspansja. I mamy tutaj taką sytuację, która mniej więcej która mniej więcej jest podobna do tego, co widzieliśmy na Lost Temple. Obaj gracze bardzo blisko siebie, ale nie za bardzo mają gdzie zaekspować, więc każda następna ekspansja po ich naturalu będzie o wiele trudniejsza do obronienia. Z tego względu też dużo graczy decyduje się właśnie na takie granie z dwóch baz, relatywnie szybką drugą ekspansję i właśnie granie przez długi, długi czas jedynie z dwóch baz. I jest to oczywiście właśnie ma tutaj miejsce w takich przypadkach duża presja oczywiście obu przeciwników. Tak jak mówiłem, nexgenius decyduje się na Robotics Facility zaraz po swoim pierwszym gatewayu, ale Loner jest już tutaj swoim SCV, żeby to zeskautować. Bardzo mi się to podoba. Niestety ten SCV nie dożyje sędziwy dni emerytury, którą mógłby pobierać z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. nexgenius tymczasem jest tutaj pod ostrzałem Lonera, który posiada już tutaj dwa marudery w bazie. Na pewno ten Stalker nie zostanie zniszczony. Świetny, bardzo szybki push za pomocą Concussive Shells. Bardzo mi się to tutaj podoba. Czy Maruder zostanie zniszczony? Świetnie tutaj wyskoczył za te chmurki tylko po to, żeby tylko swojego przeciwnika tutaj być bliżej niego, pozwolić tutaj temu Zelotowi zaskoczyć go troszeczkę. Kolejny Maruder biegnie tutaj, nie sądzę, żeby zadał jeszcze jakiekolwiek obrażenia, chociaż chwila, moment, Observer jest budowany zamiast Immortala, no nie wiem, czy to nie jest błąd, tymczasem tutaj gatewaye są morfowane w Warpgate, dalej ten Maruder żyje, 1 HP, to jest to, co posiada ten Maruder, dopiero teraz zostanie rozpadnięty bardzo, bardzo efektownie. Kolejny Maruder, myślę, że spokojnie już tutaj nexgenius przed tym się obroni. Loner, bardzo fajny pierwszy szybki push. Tak jak mówiłem, gracze chcą być agresywni na tej mapie. Mamy tutaj jednego biegnącego Marina, powinien go troszeczkę chyba zadbać o niego, żeby nie został zabity. Czy Loner w ogóle wie, że ten Marin tutaj biegnie? O nie, Marinie, ratuj się! Ratuj się sam, ponieważ twój pan, nie wiem za bardzo, jak to nazwać, twój operator nawet nie wie, że tam pobiegłeś. No Marin niestety gryzie już ziemię. Potrójne baraki oraz fabryka. Interesujące bardzo potrójne baraki, bardzo fajny build. Niestety, niestety nexgenius posiada już Robotics Facility, drugi gateway jest gotowy. Także optuje tutaj za ekspansją. No i zastanawiam się teraz, na co Loner się zdecyduje, co wymyśli, żeby zaskoczyć swojego przeciwnika. Mariny oraz Marudery cały czas tak samo jak w poprzednich grach. Zastanawiam się, czy nie jest to duży błąd ze strony właśnie Lonera, że jest właśnie, tak jak powiedziałem, hermetyczny w swoich buildach. Robotics Support Bay to jest standardowy właśnie build anty-bioballowy Terrana, duża ilość kolosusów. Jak na razie nie widać tutaj, czy jest budowany starport dopiero teraz. Loner tymczasem nie wygląda na to, żeby ekspował jeszcze przez chwilę. Będzie decydował się na atak. Ile mamy tutaj jednostek? 5 marinów, 5 maruderów kontra 3 Sentry, 1 Stalker, 1 Zelot i szczerze powiedziawszy, może mieć to nawet dosyć duży impact, jeśli chodzi o Next Geniusa. Na pewno będzie musiał anulować swoją ekspansję, ponieważ nie sądzę, żeby był w stanie ją obronić. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jest tutaj jednak jeden Immortal. Może będzie w stanie zrobić coś tutaj. Nie anuluje tego Nexusa. Jest tutaj budowany bunkier. No i spójrzmy, bardzo mała ilość maruderów oraz marinów. Tych marinów oraz maruderów jest tutaj coraz mniej, ale także Także wojska Next Geniusa są niszczone bezlitośnie. Za chwilę te force fieldy zostaną tu, zaraz tutaj znikną i Nexus posiada jedynie 500, 500 życia. Czy będzie starał się go atakować? Nie, ale Stim jest już wymyślony. nexgenius tymczasem traci coraz więcej jednostek. Musi wyrzucić swoje proby z linii minerałów tylko po to, żeby obronić się przed tym jakże bardzo silnym pushem. Traci swojego Immortala. nexgenius tymczasem, przepraszam bardzo, Loner tymczasem posiada o wiele mniejszą ilość jednostek, niż posiadał ich przed chwilą. Maruder jest wolniejszy od probe, więc będą w stanie go zaspawać. I nexgenius ledwo broni się przed tym pushem. Nexus jest bardzo, bardzo uszkodzony. nexgenius posiada 4 stalkery, 3 sentry. Czy będzie starał się zniszczyć tego Nexusa? Chyba jednak nie będzie mu dane zniszczyć go, ponieważ jedynie 3 mariny oraz 3 marudery oraz 1 marine no nie mają takiej siły ognia, żeby wystrzelać tego Nexusa w momencie, w którym są oczywiście atakowani przez jednostki Protossa. Nie wiem za bardzo, co tutaj ten probe robi, a ten Medivac chyba chciał go załadować. Niestety mamy tutaj taką drobną niekompatybilność. Jak wygląda sytuacja? Extended Thermal Lens nie jest jeszcze wymyślany, jednakże za chwilę będziemy mieli dropa w maina Protossa. Trzy Warp Gate'y oraz Robotics Facility pompujące Kolosusy powinno spowodować, że jeszcze przez chwilę Protoss będzie bezpieczny, ale spójrzcie, już jest tutaj ten Medivac z dropem 3 Marudery oraz 2 Mariny. Zobaczymy, czy będzie w stanie zadać jakieś większe obrażenia. Niestety wojska nexgenius znajdują się już tutaj, nie ma niestety blinka na tych stalkerach. Mamy tutaj także dwa Mariny, ale one nie są w stanie zadać w zasadzie żadnych obrażeń. <coughs> Poza tym, że efektownie tutaj zginą 55, posiadają upgrade Combat Shield. Loner jest naprawdę, naprawdę przekonany o tym, że Mariny oraz Marudery wygrają dla niego tą grę. No ja nie jestem aż tak przekonany, ponieważ tak jak w poprzednich grach widzieliśmy, nie było to prawdą. Traci tutaj tego Medivaka, o mój Boże! Trzy Mariny, trzy Marudery oraz dwa Mariny gryzą ziemię właśnie razem z tym Medivakiem. Duża strata dla Lonera, który rozpoczyna saturację swojej ekspansji. 59 kontra 71 aż. nexgenius naprawdę wyskakuje tutaj do przodu i on teraz będzie agresorem. Loner stara się ratować bunkrem. Naprawdę niewielka ilość jednostek Terrana znajduje się tutaj. Mamy dwa wikingi <coughs> jedynie oraz niewielką ilość marinów oraz maruderów. Tymczasem nexgenius w ogóle omija tutaj ten bunkier, rzuca na niego force fielda prosto na ten bunkier. Komicznie wygląda to. W każdym razie Loner udaje mu się wystrzelić kilka rakiet w stronę Kolosa.
Co chyba odstrasza w ogóle tutaj naszego protoskiego gracza. Nexgenius tymczasem, czy buduje większą ilość budynków produkcyjnych? Nie wygląda na to. On nie posiada zbyt dużej ilości probów, tak szczerze powiedziawszy, 36 kontra 39. Tak naprawdę Loner jest tutaj do przodu prawie o połowę, jeśli chodzi o przychód, głównie dzięki właśnie mułom. 6, 5 baraków, fabryka oraz Starport produkują nieprzerwanie jednostki. Mamy tutaj to kontra 3 Warpgate oraz Robotics Facility. Szczerze powiedziawszy, nexgenius jest tutaj do przodu, no i zastanawiam mnie, <coughs> czy za chwilę Loner nie rozpocznie przemakrowywania swojego przeciwnika. On już się tutaj zrównał z nim, jeśli chodzi o liczbę jednostek. Powoli rozpoczyna tutaj marsz w kierunku 200 limitu. Extended Thermal Lens jest w połowie, więc jeszcze przez chwilę chyba nie będziemy widzieć agresji. Jednakże nexgenius posuwa się w stronę tutaj swojego przeciwnika. Chce chyba wywrzeć na nim presję. Loner rzuca awaryjnie supply depoty, tak jak tutaj widzicie, przed wejściem tylko po to, żeby przeszkodzić większej ilości zelotów w jakimś manewrowaniu tutaj przed tymi jednostkami. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Loner naprawdę świetnie wykorzystuje swoje supply. Zobaczcie, jak tu wszystko jest poblokowane. Naprawdę ładnie, ładnie tutaj to wygląda. Jednakże Loner, pomimo tego, że jest niezły w obronie, to także w ataku powinien tutaj być bardziej skuteczny. +1 dla jednostek naziemnych Protossa jest wymyślany. Czy mamy tutaj także analogiczną sytuację, jeśli chodzi o Terrana? Nie widać w ogóle nawet Engineering Bay. Jedynie ogromną ilość supply depotów. Szczerze powiedziawszy, 121 na 142. Troszeczkę tutaj